Pętli w żeglarstwie mamy bardzo dużo. Zaprezentuję teraz jedną z ciekawszych i prostszych, nazywaną pętlą perfekcyjną albo pętlą wędkarską. Aby ją zawiązać, na początku wiążemy węzeł rożkowy, czyli wiadomo, pętelka, lina zgięta w pół i mamy węzeł rożkowy. Następnie bierzemy końcówkę rozwiązującą ten węzeł i przekładamy dookoła naszej końcówki pracującej. Następnie widzimy te dwie części przechodzące równolegle do siebie. Wyciągamy je lekko i pod nimi przekładamy właśnie tą końcówkę rozwiązującą. Następnie węzeł zaciskamy i otrzymujemy niezaciskającą się, nieluzującą się pętlę. Pętla perfekcyjna.